Szczęść Boże, witam serdecznie na kolejnej uczcie przed śniadaniem. Dzisiaj z Ewangelii dowiesz się, co zrobić, aby nie być potępionym. Sprawa bardzo ważna, sprawa dotycząca kwestii ostatecznych i myślę, że warto posłuchać tego, co ma Ci dzisiaj do powiedzenia Pan Jezus. Zatem zostań na te kilka minut. Cieszę się, że razem możemy rozpocząć kolejny tydzień, drugi tydzień Wielkiego Postu. I podobnie jak w pierwszym tygodniu, tak samo i w tym tygodniu zachęcam Cię do tej mobilizacji i do ustawienia sobie całego tygodnia razem ze Słowem Bożym. Przez cały tydzień, przez ten drugi tydzień Wielkiego Postu zapraszam Cię do tego obfitego stołu Bożego Słowa. Nie samym chlebem żyje człowiek, lecz każdym słowem, które pochodzi z ust Bożych. Wypływamy na głębiny Wielkiego Postu, a tak naprawdę wypływamy na głębiny medytacji Bożej miłości, jaką Pan Bóg ma do Ciebie i którą okazał w swoim Synu Jezusie Chrystusie. Zatem zachęcam Ciebie, abyś w tym najbliższym tygodniu, w tych kilku dniach zaplanował sobie, abyś zaplanowała sobie, że poświęcisz czas dla Bożego Słowa. Te kilka minut, najlepiej od początku Twojego dnia, od samego rana, chyba że miałeś nocną zmianę, to wtedy, kiedy się przebudzisz, postaraj się swój dzień zacząć od Bożego Słowa. I nie myśl o tym, co będzie za tydzień, za dwa, za trzy tygodnie, czy nadal będziesz to Boże Słowo rozważał, czy nie. Na tym się za bardzo nie skupiaj. Skup się na tym, co jest tu i teraz, ponieważ Ty bierzesz teraźniejszość, jaką daje Ci Pan Bóg w swoje ręce i to Ty możesz tę teraźniejszość jak najlepiej wykorzystać. Zatem cieszę się, że tutaj jesteś. Cieszę się, że możemy się razem spotkać. Gratuluję Ci, że trwasz i moi drodzy, kiedy patrzę na to, ilu mamy uczestników tej uczty przed śniadaniem, cieszę się, że jest Was coraz więcej. To jest jedna sprawa. A druga sprawa jest taka, niesamowicie cieszę się i gratuluję, że systematycznie trwacie na tych naszych spotkaniach.
Widać to po ilości osób. Zatem ja również modlę się za Ciebie, abyś wytrwała, abyś wytrwał w tym tygodniu. Mamy na uwadze tylko ten tydzień, nie następne tygodnie. Ten tydzień i na tym tygodniu się skupiamy. Dzisiaj się skupiamy na tym, co Pan Bóg przygotował w Słowie Bożym. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Duchu Święty, dziękuję Ci za kolejny dzień, który mi dałeś. Jest to piękny dar Twojej miłości. Duchu Święty, ucz mnie dostrzegać te drobne dary, które od Ciebie otrzymuję, abym potrafił się nimi cieszyć, abym potrafił za nie dziękować i bym potrafił je doceniać. Być może czasami narzekam, że w moim życiu nie ma tego czy tamtego, a nie widzę tego, ile mam, ile codziennie otrzymuję. Duchu Święty, dodawaj mi tę łaskę otwartości oczu, łaskę wrażliwości na Twoje dary i uzdrawiaj mnie i uwalniaj z narzekania. Narzekanie jest niekiedy bardzo destrukcyjne dla dobra, które otrzymujemy, dla dobra, które otrzymuję każdego dnia od Ciebie. Duchu Święty, Tobie zawierzam to rozważanie Bożego Słowa i wszystkie owoce na cały dzień, które z tym Słowem Bożym wiążą się. O to Cię proszę przez wstawiennictwo Matki Najświętszej. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. A teraz zapraszam Cię do wysłuchania dzisiejszej Ewangelii. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Jezus powiedział do swoich uczniów: Bądźcie miłosierni, jak Ojciec wasz jest miłosierny. Nie sądźcie, a nie będziecie sądzeni. Nie potępiajcie, a nie będziecie potępieni. Odpuszczajcie, a będzie wam odpuszczone. Dawajcie, a będzie wam dane. Miarą dobrą, natłoczoną, utrzęsioną i opływającą wsypią w zanadrza wasze. Odmierzą wam bowiem taką miarą, jaką wy mierzycie. Oto słowo Pańskie. Chwała Tobie, Chryste.
Nie sądźcie, a nie będziecie sądzeni, nie potępiajcie, a nie będziecie potępieni. Bardzo cenna wskazówka Pana Jezusa. Nie potępiajcie, a nie będziecie potępieni. I wcześniejsze słowa: bądźcie miłosierni, jak Ojciec wasz w niebie jest miłosierny. Bóg bogaty w miłosierdzie. Moi drodzy, łatwo jest nam oceniać. Często robimy to odnosząc się do pozorów, do tego, że ktoś się w taki czy w inny sposób zachował i potępiamy, osądzamy. Zachęcam do większej wrażliwości i takiej większej świadomości historii drugiego człowieka. Bo być może jest tak, że ktoś nosi w sobie jakąś traumę, jakieś zranienia, ma jakąś chorobę, ma pewne blokady związane z przeżyciami z dzieciństwa, z lat młodości, czy może z niedawnego czasu. I ktoś jest zamknięty, ktoś się zachowuje w taki czy inny sposób. Dla nas to może być dziwne, dla nas to może być niekiedy szokujące, czy wręcz gorszące. Ale czy znamy historię tej osoby? Czy znasz serce tej osoby? I czy na podstawie tego możesz być bardziej empatyczny? I czy możesz postawić się w miejscu tej osoby? Jest taka historia, nie wiem, czy prawdziwa, czy nie, być może tak, o pewnym uczniu, który zaczął dostawać negatywne oceny i nauczyciel bardzo źle się do tego ucznia odnosił. Co się potem okazało? Że matka tego ucznia ciężko zachorowała i ten uczeń miał na pierwszym miejscu swoją mamę i jej zdrowie. Często ją odwiedzał w szpitalu, przez to nie mógł się skupić na nauce. I potem, gdy ten nauczyciel się o tym dowiedział, zmienił nastawienie do tego ucznia. Większa empatia, większa wrażliwość. I to na pewno pozwoli nam dojrzalej i z większą miłością patrzeć na drugiego człowieka. Ale żeby tak było, potrzeba Bożej łaski. I to, co mamy. Odmierzą wam bowiem taką miarą, jaką wy mierzycie i pod względem miłosierdzia, ale też, moi drodzy, patrzmy na czas, jaki poświęcamy dla Pana Boga.
Też inny fragment. Kto hojnie sieje, ten hojnie zbierać będzie. Kto skąpo sieje, ten będzie zbierał skąpo. Bądź hojny wobec Pana Boga. Nie bądź skąpy, jeżeli chodzi o czas, jaki poświęcasz dla Pana Boga. Odmierzą ci bowiem taką miarą, jaką ty mierzysz. Jeżeli będziesz hojny wobec czasu i miłości dla Pana Boga, Pan Bóg będzie dla ciebie hojny pod względem łaski. I to będzie przemieniało ciebie i to będzie przemieniało twoje nastawienie do innych ludzi. Dlatego zapraszam cię codziennie na tę ucztę przed śniadaniem, ponieważ jest to z twojej strony poświęcanie czasu dla Pana Boga. Zapraszam cię codziennie w tym tygodniu na ucztę przed śniadaniem, ponieważ ze swojej strony będziesz hojnie siał czas dla Pana Boga i Pan Bóg będzie ci się odwdzięczał stokrotnym owocem swojego błogosławieństwa. Dlatego zapraszam cię. Warto przede wszystkim patrz, że ty będziesz miała, ty będziesz miał z tego ogromną korzyść duchową i korzyść też taką związaną z twoim nastawieniem do innych i na pewno tę korzyść dotyczącą wieczności. Nie potępiajcie, a nie będziecie potępieni. To wszystko się pięknie łączy. I Pan Bóg nie chce twojego potępienia, Pan Bóg pragnie twojego zbawienia i daje ci codziennie mnóstwo możliwości, abyś to zbawienie osiągnął. A jedną z tych możliwości jest rozważanie Bożego Słowa. Z tymi refleksjami Cię zostawiam. Zachęcam, abyś udostępniła, udostępnił ten film, to rozważanie dalej, abyś udostępnił na swoich mediach społecznościowych. Bądź siewcą Bożego Słowa i także Ty pomóż innym na drodze do zbawienia. Niech Cię umacnia i oczyszcza z różnych postaw, w których osądzamy innych czy potępiamy. Niech Cię Pan Bóg z tego uzdrawia, z takich postaw. Niech Cię wypełnia Boża łaska i Boże błogosławieństwo w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. I oczywiście zapraszam jutro na ucztę przed śniadaniem. Szczęść Boże i do zobaczenia.